Siema, Santiago, witam oczywiście na Hellcase'ie. Pamiętaj o kodzie promocyjnym Santi7, w tym miejscu sobie wpisuj, który da Ci plus 10% do depozytu i oczywiście dodatkowe gratisy na start. Przypominam Ci, że fajną rzeczą na Hellcase jest to, że mamy tutaj swój giveaway, więc jeśli jeszcze Cię w nim nie ma, to możesz do niego dołączyć, klikając link w opisie. Jest tutaj giveaway, wystarczy wpłacić 3 dolarki z kodem Santi7 i tutaj końcówka konkursowa i otworzyć skrzynkę New Beginning i wtedy bierzesz udział w konkursie organizowanym stricte przez Hellcase'a na Hellcase'ie na dwa itemy, na Glocka Water Elemental i na ten lepszy skin Code Red do Digla. Jest 14 osób w konkursie na ten moment i będzie trwał jeszcze 10 dni. I od razu Ci powiem, że po tym konkursie wydaje mi się, że od razu będzie kolejny, więc śledź serię z Hellcase'a. Dzisiaj będziemy otwierać skrzynię Pago, tak sobie postanowiłem. Jest tutaj na stronie skrzynia Pago. Na samym dole są właśnie skrzynki twórców. Już sobie przejdziemy, zobaczmy, jak ona wygląda. Jest skrzynia Pago. I co ona tutaj skrywa? Mamy tutaj USPA, takiego OG, starego USPA. Najdroższym skinem jest chyba ten nóż. Freehand. Ok, za 300 dolków. I w sumie podobnie cenowo w dobrym stanie jest Bloodsport. No otwórzmy sobie na próbę, myślę, 3 sztuki. Przejdziemy z tą skrzynką też na bitwy, zobaczymy, jak na bitwach się sprawuje, ale póki co zobaczmy zwykłe otwarcie. Mamy Redline'a. Redline teraz strasznie podrożał, jak mam być szczery, bo się oglądałem za Redline'em Field Tested. <clears throat> No i na PLN to na Steamie już kosztuje chyba 150 zł, jak się nie mylę, ale ta skrzynka w ogóle na profit wyszliśmy 15 dolków, więc całkiem, całkiem nieźle nam poszło. Kolejna. Uuu, Orion. Orion też zajebisty skin. I ile Orion? 66 aż, okej. Także póki co to skrzynia Pago zaskakuje 66 dolków. Jeszcze raz spróbujmy te trzy sztuki, skoro dwa razy wyszedłem na profit. Zobaczymy, czy trzeci raz się uda. I za trzecim razem ten Deagle jest w miarę spoko, ale chyba to będzie delikatny minus. No 25, no to jest 10 dolków w plecy, ale tamte poprzednie otwarcia fajnie nam oddały. Tutaj mamy, to jest store, nie widziałem tego wcześniej. Aha, tutaj można sobie kupić do naszego profilu na Hellcase takie jakby ulepszenia. No to sobie kupmy może ten reaktor. Buy. Apply. O, no i ładnie, zarąbiście. Możemy sobie też kupić... Nie, no tego to nie chcę kupować. Ale jeszcze wracając, pamiętacie taki odcinek z farmą agentów? Tutaj na Wartagach możemy sobie właśnie agentów otwierać. I zapomniałem wam powiedzieć. Zaraz wam powiem, tylko otworzę sobie jeszcze jednego agenta.
Proszę ten, a i ten. Zapomniałem wam jeszcze jednej rzeczy powiedzieć z tymi agentami. Jeśli chcecie te wartagi zbierać z agentów, to trzeba kliknąć na My Profile i tutaj macie Collect Now, bo oni, ci agenci tutaj w tej zakładce są w rajdzie i jakby co godzinę zbierają 60 tutaj, no mi powiedzmy, bo ja mam tytuł aż tych agentów i możemy skolektować i znowu oni zaczną zbierać sobie. Także tak <laughs> to wygląda, nawet nie wiedziałem, więc tutaj w gwoli wyjaśnienia. Dobra, przejdźmy sobie na bitwę na skrzynię Pago. I w ogóle jest też nowy tryb na Hellcase'ie, ale o nim będzie film następny, wydaje mi się. Zróbmy sobie 10 Pago, 120 dolków. Jest sharing mode i to polega na tym, że wydropione skiny dzielą się przez każdego gracza, ale to dzisiaj się nie będziemy tym zajmować. Na następnym odcinku wam pokażę, o co chodzi, a następny odcinek będzie w poniedziałek. I muszę wam powiedzieć, że od stycznia, styczeń, luty odcinki z Hellcase'a będą w poniedziałki i w środy. To tak muszę wam to poinformować oczywiście, jeśli ktoś jest chętny na oglądanie tej serii. 43 dolki dla niego, dobry start dla bota Perry'ego. Też dobrze teraz trafiamy, bo MK za 21 dolków. Oj, proszę, dobra, nie jest jakiś wybitny stan, bo ten pierwszy był faktycznie w StatTraku Minimal Wear, więc dużo kosztował. Jeszcze jest to do odrobienia, 30 dolków przewagi ma nad nami. Oj, ładny ten Deagle. O kurde, właśnie tak coś czułem, bo taki ładny to Factory New, a zarazem drogi. Trzy skrzynki jeszcze zostały, Pago. No i spójrzmy, czy coś jeszcze tutaj się uda powalczyć. Uda się powalczyć, wychodzimy na prowadzenie, ale o tylko 10 dolków względem tego ostatniego. To też jest dobry chyba. Tak, 20 dolków dla nas i ostatnia skrzynka. Mamy przewagę, proszę. Wygraliśmy to. <laughs> Jaki comeback tą M-ką zrobiliśmy. Bitwa za 120 dolarów i wygraliśmy skiny o wartości 500, więc zarąbiście, można powiedzieć. Dobra, stwórzmy taką samą bitwę od razu i dodajmy też od razu boty, żeby nie czekać na przeciwników. A tobie oczywiście przypominam, że strona Hellcase przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Tak samo jak ten materiał, który jest oznaczony i jest przeznaczony tylko dla osób pełnoletnich, więc miej to na uwadze, bo nie wiem, czy o tym wspomniałem na początku, a wartałoby to powiedzieć. Dobrze, lecimy ze skrzynią Pago, jeszcze 7 sztuk. No ten Deagle nie taki jak w poprzedniej, bo ten jest trochę bardziej obdrapany, ale w StatTraku Field Tested. Okej. No i przepraszam za powiadomienie na moim iPhone. Okej. W połowie jesteśmy skrzynki. Zależy, czy w StatTraku? Nie w StatTraku, Battle Scarred. No to tak średnio. Kolejna dla nas raczej. No nie, bo ten w StatTraku, dobra. O nie. Znowu Factory trafił.
Oj. No dobra, minimal wear. Myślałem, że jakiś w StatTraku to też droższy by był. Okej, no musimy znowu dropnąć tą M-kę, żeby nadrobić chyba. Ale nie wiem, czy to się uda. No niestety. Czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. Ta bitwa niestety przegrana, ale powiem wam, że overall skrzynia Pago naprawdę, naprawdę zaskoczyła. Fajnie rzuca. Fajne skiny do gry CS2. Jeszcze pozwolę sobie zwyklaka otworzyć, natomiast sprzedam sobie na początku te itemy. Oczywiście pamiętaj, że jeśli jakiś skin na Hellcase'ie ci się nie podoba, którego trafiłeś, możesz kliknąć sobie tutaj Exchange Items i wymienić go na inny o podobnej cenie, co jest naprawdę fajną opcją, bo możemy sobie zaznaczyć maksymalnie bodajże tak 3 skiny i wymienić na jeden lub właśnie kilka takich, które nam się podobają. Na przykład bym zaznaczył sobie takiego Tiger Tootha i coś jeszcze bym sobie zaznaczył, tylko trzeba tam niżej zjechać. Także tak to wygląda, tak to wygląda. Ja sobie natomiast sprzedam te wszystkie itemy i otworzymy jeszcze skrzynię Pago kilka razy. Przechodzimy na dół. Skrzynia Pago. Zróbmy sobie 10 na raz, więc taka powiedzmy mała bitewka. Proszę o coś dobrego, żeby się udało tutaj trafić. Proszę, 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 jakiś fajny skin do gry CS2. Czy coś trafimy? Mamy Chantico, mamy też Baskila i tutaj mamy 100 dolków, wydaliśmy 120, nie ma jeszcze takiej wielkiej tragedii. Zróbmy jeszcze 5 na raz, otwarć. Zobaczymy, jak to rzuci, zobaczymy, jak to da. Tu, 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 tu. Okej, tutaj trochę gorzej, zależy, czy ten w USP jest w StatTraku. No niestety bez StatTraka, więc to otwarcie na sporawy minus. Ale bitwy nam bardzo dobrze oddały, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Pamiętaj oczywiście, że strona przeznaczona jest dla osób pełnoletnich, a otwieranie skrzynek wiąże się z ryzykiem otrzymania tańszego skina niż wartość skrzynki, więc przykładowo jeśli otworzymy skrzynkę, to ten skin wydropiony nie musi być wcale tym najlepszym możliwym do trafienia, może być któryś z gorszych dostępnych właśnie skrzynce, a jest w tym momencie to Cortex za 5 dolków. Przypominam Ci też, żeby sobie odbierał tutaj Daily Free. Jeśli wbiłeś drugi poziom na stronie, to masz skrzynkę Newbie Case, którą możesz otworzyć za darmo, tak wyglądają moje last dropy i tutaj masz właśnie level ranking, w którym możesz odbierać sobie rzeczy za wbijanie poziomu na Hellcase. Ja mogę sobie tutaj sklejmować tego na przykład agenta. Tak, na 13 poziomie. Mogę sobie sklejmować też bonus i tutaj mamy 1x Gold Premium. To będę musiał ogarnąć i podłączyć sobie e-maila. Także sobie to ogarnij. No i oczywiście najlepszy kod Santi7. Zapraszam też do sprawdzenia giveawaya, zobaczyć, czy opłaca się tam wchodzić, czy nie. No ja zapraszam. Także dzięki serdeczne za dzisiejszy opening. Trzymajcie się, na razie. Cześć.